Cześć, witam was wszystkich i zapraszam do obejrzenia 11 odcinka serii Zagrajmy w Amnezja Mroczny Obłęd. W poprzednim odcinku udało nam się wreszcie wyjść z więzienia i udać tutaj do wejścia do cysterny, gdzie jesteśmy. I na tym skończyliśmy odcinek. Więc teraz może zobaczmy, co mamy ciekawego w tym pomieszczeniu. Tu widzimy jakiś korytarz. I jakaś czarna substancja tu jest. Może weźmy... O, mamy słój. I spróbujmy... O, dobrze. Dobra. O, skończyła się nam oliwa. Ale na razie jej nie potrzebujemy. Te drzwi pewnie będą zamknięte. Dokładnie. Dobra. Co my tu mamy? Mamy jakieś drzwi. Po lewej, po prawej i na wprost. Ale do dwóch z nich nie możemy się jak dostać. Nie mamy się jak dostać. Ale do tych na wprost, tam gdzie jest drabina, możemy. Tylko właśnie musimy opuścić tą drabinę chyba. O, tu mamy dźwignię chyba, tak jest. Spróbujmy tą dźwignią może. Dźwignia się zacięła. Trzeba nasmarować przekładnię. Właśnie mamy olej. I może... O, chyba już. Spróbujmy opuścić tą drabinę. Aha, tutaj rura blokuje drabinę. Ale uderzenie uszkodziło. Aha, czyli popróbujmy jeszcze, może się uda tą drabiną zniszczyć. Tą blokującą rurę. Jeszcze raz. O, dobra, udało się. Fajna muzyka nas nagradza. Wejdźmy po tej drabinie może. Dobra. Mamy te drzwi, ale do tych po lewej się nie mamy jak dostać i po prawej też. No to chodźmy do jedynych dostępnych może. To jest sterownia, ale zobaczmy tutaj, może mamy jakieś dźwignię.
A no tak, mamy takie kładki i tam będziemy się mogli dostać do innych pomieszczeń. O, sorki, kamera mi uciekła. I tu też mamy taką. To też ją opuśćmy, może. A, coś jest nie tak. Mamy zadanie. Napraw maszynerię, która steruje wschodnim mostem. Aha, no czyli teraz będziemy mieli pewnie zadanie ją uruchomić. Tu jest wszystko w porządku. Dobra, to teraz wejdźmy do sterowni, przepraszam. Dobra, na szczęście tu też jest jasno, bo nie mamy oliwy. Dobra, to chodźmy. Retrospekcja.
Herbert, how did we find this place?
An old friend back in Algiers gave me a map.
Why isn't he with us? Didn't he want to come?
He wanted to, Daniel, but things don't always turn out the way we planned.
Mamy jakieś drzwi tutaj, a dokładniej trzy pary. No to może pozwiedzajmy sobie je. O, mamy jakieś odważniki i zawory do nich pewnie. I rurę. Pamiętam, jak przechodziłem tą grę, że właśnie było coś z rurami, to może je wezmę tutaj na korytarz, może się nam przydadzą. Dobra. I wróćmy się jeszcze. Co tu mamy ciekawego? O, jest krzesiwo. Dobra. To chyba tyle. No to wyjdźmy. Teraz chodźmy może tutaj. Okej. Mamy kolejną rurę. One się tak jakby świecą na niebiesko, więc właśnie może to jest taka podpowiedź, że są one niezbędne później. Dobra.
A no właśnie, mamy odważniki, tylko one są opuszczone i trzeba je pewnie będzie dokładnie jak w pokoju naprzeciwko, w pomieszczeniu naprzeciwko ustawić. Pamiętam, tam był środkowy był u góry, a pozostałe niżej. Spróbujmy. O, no udało się za pierwszym razem. Dobra, chyba wszystko działa. No to chodźmy już do ostatnich drzwi. Dobra. Jakieś inne drzwi. Ciężka brama. A no właśnie, mamy tutaj zawór. A te drzwi się zamykają chyba. O, dobra. Dobra. Mamy kolejne pomieszczenia. Tak jak wcześniej mieliśmy. Zacznijmy też od prawego. <laughs> Tu mamy jakąś maszynerię ustawioną na razie. Tak jak tam. I kolejną, trzecią już rurę. Ale tu jeszcze coś mamy. O, mamy notkę i krzesiwo. Mam jeszcze trochę do zrobienia, to chętnie by wam czytał te notki, ale może sobie po prostu ją spauzujcie i przeczytajcie, bo mamy to do zrobienia, a nie chcę tracić czasu na czytanie. Choć oczywiście chętnie by wam czytał, ale po prostu nie chcę robić takich długich odcinków, bo wiem, że to się wam nie fajnie ogląda. O, mam oliwę. Fajnie, przyda się. Okej.
Chodźmy teraz tutaj. No pewnie. Tak. Wcześniej musimy te dźwignię ustawić tak w pokoju naprzeciw. Tam pamiętam, patrzyłem, było chyba dół, góra, góra, dół. Ale nie jestem pewien. Widzimy jakieś maszyneria. O. Dobra, chyba działa.
Daniel? Is that you? What are you doing?
A sorry, coś mi kamera ucieka. W międzyczasie słyszeliśmy schizy, ale tego Daniela. Mamy nowy przedmiot. Drewniana korba do jakiejś maszyny. No zobaczymy, pewnie nam się będzie... Pewnie nam się przyda do czegoś. A w tym pomieszczeniu to już chyba byłoby na tyle. Tak jest. Teraz chodźmy tutaj. Dobra. Też sobie poświećmy, bo mamy trochę tych krzesiw. Dobra, mamy tu jakieś rury. Podobne do tych, co myśmy właśnie zbierali. A tu mamy otwory na rury może. Aha. Pewnie trzeba będzie podobnie ułożyć. Zobaczmy. Spróbujmy. Podobnie jak wcześniej w dwóch przypadkach mieliśmy. Dobra.
No pomyślmy. To nie jest takie oczywiste jak w poprzednich tych naszych zadaniach. No jak tak się ustawiło, to spróbujmy tak. Teraz weźmy może tą grubą. Może tak. Mhm. No nic. Zobaczymy. O, dobra. Mamy tutaj taki... Mieliśmy taką niebieską krótką animację, więc ona pokazuje, że razem z muzyką, że się nam udało. Chyba tyle, więc wyjdźmy z tej maszynowni. Już chyba nic po nas. Kurde, co jest? A może ta drewniana korba, cośmy ją znaleźli? O. No, dobra. Dobra. Więc chodźmy może do tego jedynego pomieszczenia wolnego, do którego się możemy dostać. Po lewej. Ale spróbujmy może jeszcze, bo może to, co żeśmy robili w sterowni, to może właśnie ma wpływ na to. O! Jest chyba. No, opuściła się tylko trochę. Ale to jakoś tam i tak chyba dostaniemy. Bo wiecie, ja wam jeszcze powtórzę, mówiłem chyba w drugim odcinku czy trzecim, że ja tę grę jeszcze w sierpniu, ale przeszedłem, więc sporo rzeczy pamiętam. Oczywiście nie wszystkie. To nie jest dla mnie z góry oczywiste, ale dużo rzeczy po prostu pamiętam. Żebyście wiedzieli. Cysterna, wchodzimy.
Więc tak, od razu powiem, że już kończymy. Więc dzięki za obejrzenie 11 odcinka. Zrobiliśmy sporo, byliśmy w sterowni i sporo rzeczy żeśmy zrobili. Już tutaj widzę po pomieszczeniu, że to będzie takie jakby labirynt, znaczy labirynt. Duże takie pomieszczenie z wodą, więc będzie ciężko, będzie tutaj się czaił na nas wodny potwór, więc będzie się działo, więc nie przegapcie 12 odcinka serii. A na dzisiaj dzięki za obejrzenie. Jeszcze raz, do następnego zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.